Co? Siema! <clears throat> Z tej strony SetaKolin. Nagrywamy dzisiaj poradnik, jak zrobić fajerwerkę. Zacznijmy od podstaw. Potrzebny nam będzie stół rzemieślniczy. Mamy stół. Najpierw zbierzmy wszystkie itemki, które nam będą potrzebne. Barwniki do jajek. Sorry. <laughs> Twój stary. Dobra, zamknij dupę, Seta, zamknij. Powiedziałem zamknij dupę? Sorry, sorry. Dobra, jedziemy. Barwniki do jaj. Na sam koniec filmiku urządzimy jumperę. Będzie nam również potrzebne <clears throat> papier. Dupny oczywiście. Papier do dupy. <laughs> Oj, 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 oj. Konfitury z babci dziury. <laughs> Dobra. Rodzyny z dupy wygryzione. Teraz bierzmy się do roboty, chłopacy.
Proch z dupy
Proch z dupy Creepera. Proch. Stak.
Creepera.
Co nam jeszcze będzie potrzebne? Oko
Srają.
starego. <laughs> Oko twojego starego. Oko Endermana, no gdzie ono jest? Gdzie jest oko Endermana? To jest oko kresu. Pa enchant. To są enchanty. Nieskończoność 1. Dobra, jedziemy. Jak to było? Co jeszcze? No jak jest ten... Nie, kula ognista. Właśnie. Kula ognista. Dobra, jedziemy. <clears throat> Chuj z tym diaksem. Jedziemy. Ale lagi. I tak. Papier czy proch? Papier. Sorry, proch.
Każdy uczy się.
Każdy uczy się na błędach, no cóż. Moja wina, sorry. To. I to. 2T. Będzie wysoko leciało. I oto mamy fajerwerkę. Proszę zobaczyć, jak ona leci pięknie.
Coś pięknego, prawda? Naprawdę. Jumpra numer 1. Jumpra na całego. Zaraz wykopiemy się na dwór, bo to moje domki takie, więzienie jakby twojego starego oczywiście. Proszę zobaczyć. Cóż może być piękniejszego? Co za efekty?
Stary.
Proszę zobaczyć. Naprawdę, coś pięknego. A teraz robimy jumprę. Ja uwielbiam ją.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam.
Nara! SetaKolin!